Jest ze mną zespół eWarranty, który wygrał, zgarnął główną nagrodę i nie tylko Startup Weekendu, Trójmiejskiego Startup Weekendu, który odbył się w Gdyni. Właśnie się zakończył. Jak się czujecie?
To jest po prostu chyba niewiarygodne uczucie, bo tak naprawdę kiedy usłyszeliśmy, że wygraliśmy, przez chwilę naprawdę widziałem to w oczach mojego niewiarygodnego teamu, że żaden z nas w to nie wierzył do końca i nadal mamy takie uczucie, że ja co chwilę muszę sobie przypominać, że myśmy to wygrali i prawie że szczypać się i przede wszystkim dowiedzieć się, co myśmy wygrali. Znaczy, że tę imprezę to tak, ale jakie były w ogóle nagrody, bo przy wymienianiu nie zwracaliśmy uwagi tak naprawdę na to bardzo, bo to nie było dla nas jakby najistotniejsze, żeby wygrać.
Mieliśmy po prostu innych faworytów.
Mieliśmy innych faworytów. <laughs>
Było bardzo równo, jeśli chodzi o tutaj konkurencję, więc tu nie traktowaliśmy jako konkurencję, to byli kumple, którzy nam doradzali też, powiedzieli, że tu odpalcie coś, tutaj spróbujcie to zrobić tak, ułatwijcie sobie zadanie, więc tutaj entuzjazm też nas zarazał, więc motywację mieliśmy niesamowitą.
Jesteście w stanie powiedzieć, co wygraliście?
Nie.
Myślę, że na pewno jutro mamy być gdzieś, pójść gdzieś do telewizji, ale to jest powiedzmy taki PR-owy zabieg. Natomiast wiem, że chyba mamy jechać do Berlina, chyba mamy jechać do Krakowa.
Do Berlina, zgadza się.
Ktoś nas ma szkolić?
<laughs> Ktoś nas ma szkolić, guru z Doliny Krzemowej.
Coś słyszałem, tak.
Mamy miejsce, mamy 3 miejsca.
A tutaj dostaliśmy jakieś, o, jakieś tutaj...
Mam mówić lepiej po angielsku.
No.
Dużo fajnych rzeczy, ale co wygraliśmy chyba najbardziej, może to zabrzmi bardzo poetycko, ale wygraliśmy to, żeśmy się poznali i zobaczyliśmy, jak się pracuje z nami w takim zespole w warunkach, no powiedzmy dosyć ekstremalnych, ale wielkiego fanu. Zrozumieliśmy, że warto słuchać rad mentorów. Ja tutaj podziękowania dla wszystkich, którzy nam naprawdę dobrze doradzali i że takie imprezy to jest coś niesamowitego. Zupełnie otwierają oczy na zupełnie inny typ pracy i to jest chyba to, co żeśmy naprawdę wygrali. Tak.
Właśnie, może powiedzcie, kim jesteście w prawdziwym życiu, już pozostawiając na uboczu Startup Weekend, kim jesteście i czym się zajmujecie?
No ja robię to, co robiłem tutaj w zasadzie. Prowadzę jednoosobową firmę, piszę w Ruby on Rails.
Ja jestem grafikiem albo mam do czynienia dużo z poligrafią i dla mnie wycieczka w stronę grafiki, czy to do aplikacji jako GUI, albo grafiki sieciowej, to jest zupełnie nowa rzecz. Próbuję swoich sił i okazuje się, że da się i że warto spróbować wyjść poza swoje dotychczasowe ramy i nie zawsze strefa komfortu to jest dobre miejsce, żeby w niej przebywać.
No cóż, ja jestem marketingowcem i PR-owcem, ale tak naprawdę to jestem chyba takim trochę multitaskerem, który ma czasem klątwę tego, że uwielbia wszystko, co się dzieje dookoła niego, ale z wielką przyjemnością i wielką pokorą wszedłem w świat kolegów z IT i z grafiki i z wielką przyjemnością słucham tego, co mówią, nawet jeżeli części z tego nie rozumiem.
Ja za to jestem z wykształcenia fizykiem, choć tak naprawdę robię aplikacje mobilne, więc tutaj ta wiedza w tym przypadku dla naszej aplikacji bardzo nam się przydała, ponieważ te transponowanie przestrzeni jedną w drugą, ponieważ nie zawsze mamy idealne warunki do robienia tego zdjęcia, przydało mu się, że ta aplikacja będzie naprawdę użyteczna dla użytkownika.
Co planujecie? Jakie są plany na przyszłość? Wiem, że teraz jesteście pełni euforii i w sumie sami nie wiecie, jakie są plany na najbliższe kilka dni. Będą was ciągać po spotkaniach, będziecie uczyć się angielskiego. <laughs>
We wszystkich obszarach po prostu.
Tak, ale odnośnie projektu, odnośnie eWarranty, co zamierzacie? Jakie są plany, które nie zostały tutaj przedstawione na Startup Weekendzie w Trójmiasto?
Myślę, że planem będzie pewnie dopracowanie planów. To znaczy jakby mamy pełną świadomość tego, że to, co tutaj się zadziało, już było bardzo magiczne, a teraz z naszej strony na pewno taka pokorna praca, żeby jeszcze raz wszystko zrewidować, zderzyć się z ważnymi tematami dotyczące pewnych strategii, no i przygotować się na Berlin, bo jeżeli rzeczywiście tam jedziemy, a chyba jedziemy,
To będziemy musieli zrobić tą aplikację tak, żeby użytkownik...
to chcemy spimpować tą aplikację tak, żeby Berlin oszalał na punkcie nas i nie euro będzie ważne, tylko <laughs> my będziemy ważni w Berlinie. Tylko eWarranty będzie ważne, nie euro 2012.
Powiedzcie mi jeszcze raz, na czym polega eWarranty i jak ma funkcjonować i jak ten projekt ma się monetyzować i na końcu zarekomendujcie go.
Projekt polega na tym, żeby ułatwić każdemu dochodzenie swoich praw, które mamy, że tak powiem, dane nam przez Unię, jeśli chodzi o gwarancję i realizację ich. To znaczy tak, w najprostszy możliwy sposób po każdym zakupie możesz zeskanować swój paragon, serwer wczyta twoje dane i dokładnie będziesz wiedział, czy masz jeszcze ten rękojmi na buty, które ci się właśnie rozwaliły, tak jak moje, jeszcze masz na nie rękojmię, czy nie masz na nie rękojmi i również być może w przyszłości z pozycji aplikacji będziesz mógł spokojnie sobie to wysłać. I prawda jest taka, że wszyscy mamy prawo do tego, żeby dochodzić swoich praw konsumenckich, więc to o to chodzi.
Tak, tutaj akurat chcę być takim swego rodzaju pewnie ambasadorem, który pokazuje i radzi, że masz prawo do tego, żeby zrobić fotografię tego paragonu, czy tej faktury, czy czegokolwiek innego, że możesz tutaj mieć swoje prawa w kwestii egzekwowania gwarancji.
Jak zamierzacie zarabiać na eWarranty?
Na pewno nie zamierzamy zarabiać na indywidualnych klientach, bo im chcemy dać to za darmo, a jeśli chodzi o to, jak będzie chciał skorzystać z tego commerce, e-commerce, vendorzy, no to my już zapraszamy do współpracy. Nie? <laughs>
Pewnie, pewnie. Tak krótko jeszcze na koniec.
Jeżeli nie brać waszego projektu pod uwagę, kto waszym zdaniem zasłużył na główną nagrodę? Albo może inaczej, który startup wam się najbardziej podobał?
Teleport Me.
Moim zdaniem to było Foodie.
Moim zdaniem z wielkim sentymentem powiem You Promised, świetna, świetna rzecz, piękna, wzruszająca i uczuciowa. O.
Wydaje mi się, że Teleport Me ze względu na entuzjazm i niesamowitą prezentację.
Chłopaki, dzięki wielkie za rozmowę. Powodzenia z projektem eWarranty i życzę wam rozszyfrowania tego, jakie nagrody dzisiaj zgarnęliście, bo na pewno ich było dużo. Dzięki wielkie.
Dzięki.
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 Dzięki, dzięki.
Dzięki.